Wizualizacja miłości. Przyciągnij swoją drugą połówkę. Ułóż jedną dłoń na swoim sercu, drugą na brzuchu. Weź głęboki i spokojny wdech aż do brzucha i z każdym wydechem pozwól, by twoje napięcie zniknęło. Zamknij oczy. Czujesz swoje ciało, rytm swojego serca. Ono już wie, czego pragnie. Teraz wyobraź sobie, że leżysz w swoim łóżku obok osoby, którą chcesz przyciągnąć. Czujesz jej obecność, jej ciepło. Widzisz tą osobę bardzo wyraźnie. Jest tuż obok. Tak długo na to czekałeś. Wasze dłonie spotykają się. Obejmujecie się z miłością. Jesteś bezpieczny, otulony, kochany. Wasze serca biją w tym samym rytmie. Wasza przestrzeń pełna harmonii i bliskości.
Teraz nad swoją głową spostrzegasz złote światło. To jest energia miłości, która was do siebie zbliża. Ufasz tej energii. Zaproś to światło do siebie. Ono łagodnie się obniża i dotyka twojej skóry. Czujesz jego ciepło. Światło przenika w twoje ciało, w każdą komórkę, oddech, w każdą myśl. Jesteś miłością. Wszystko teraz staje się klarowne. Wiesz, że zasługujesz na tą osobę. Wiesz, że jesteś gotowy, by przyciągnąć ją do swojego życia. Czujesz, jak miłość już w tobie płynie. Powtarzaj w ciszy swojego serca. Jestem godny miłości. Jestem gotowy, by przyjąć swoją wymarzoną osobę do swojego życia. Ufam, że wszechświat wie, kiedy nasze dusze mają się spotkać.
Jestem godny miłości. Jestem gotowy, by przyjąć swoją wymarzoną osobę do swojego życia. Ufam, że wszechświat wie, kiedy nasze dusze mają się spotkać. Oddychaj tym uczuciem. Poczuj, jak twoje ciało staje się lekkie, jak serce się otwiera. Zasługujesz na miłość, której szukasz. Ona już mieszka w tobie. Otwórz swoje serce i pozwól jej płynąć.